Dzień dobry, dzisiaj lecimy do Wiednia, ale przed pyszną kawka w moich ulubionych kubkach, te akurat z second handu, słuchajcie, trafne. To jest taki second hand vintage shop online. Natomiast bardzo dużo z Was pyta się mnie o ekspres, jak on się sprawuje i powiem Wam, że doszłam do takiego momentu, że wracam do domu na kawę, a nie wychodzę z domu na przykład, żeby napić się kawy na mieście. I wiele osób mi mówiło, że jak już spróbuję kawę z ekspresu Jura, to już nigdy nie będę chciała wrócić z powrotem do innych ekspresów, to jest raz. Ale ja do końca nie byłam przekonana, bo zaczęło się od tego, że weszłam sobie kiedyś do MediaMarkt, żeby pokręcić tak naprawdę Dysona yy, przed zakupem. No i mówiłam, że w przyszłym roku będę przymierzała się do wymiany ekspresu i jakie Wy mi polecacie, i większość z Was poleciła Jurę. Ja się bardzo zdziwiłam, bo wtedy tej marki nie znałam i myślę sobie, serio? Może jakieś DeLonghi, nie wiem, jakiś Siemens, coś takiego. A Wy wszyscy jednogłośnie powiedzieliście, że powymienialiście swoje sprzęty na Jurę i to jest najlepsze, co mo- mogliście zrobić. Więc ja się tym zasugerowałam, ale pojechałam, słuchajcie, do Media Expert tej kawy się napić. My mamy model E osiem. Nie wiem, czy nie wyszedł teraz jeszcze nowszy. Natomiast pokażę Wam, jaką on robi tą kawę kremową i to jest najcudowniejszy. My pijemy kawę bez mleka. Jak przychodzą goście, to oczywiście uruchamiamy tutaj, mamy specjalne naczynie do mleka. W tej chwili go nie ma, dlatego że yy, no, bez sensu już by stało.
Giving you, you ain't really ready for real. You ain't even ready for real. Uh, you, you.
Proszę bardzo. Mamy kawkę pyszną, kremową, czarną, aromatyczną. Macie do wyboru dużo, ale dlatego Wam o tym mówię, bo sama zwróciłam uwagę, jaką istotną rzeczą jest ekspres w domu, o ile oczywiście lubicie kawę. Także od siebie podpisuję się, zostawię Wam do tego ekspresu link, znajdę gdzieś najtaniej yy, online. No i dajcie mi znać, czy macie Jury, czy piliście kawę z Jury i pamiętajcie, że właśnie możecie wybrać się do Media Expert, czy nie wiem, MediaMarkt, R T V, gdzie tam to jest, chyba w R T V nie ma Jury, ale no możecie napić się kawki i spróbować z tego ekspresu i dajcie mi koniecznie znać, jak Wam smakuje. I ja uważam, że taki, no żeby ocenić smak kawy, no to jednak chyba najlepiej by było pić ją bez mleka. Co o tym sądzicie? Dajcie znać. Powiem Wam, że muszę jeszcze kłódkę sobie tutaj założyć. Zawsze zakładam kłódkę. AirTagi też wkładam do środka. Już mam nawet informację na telefonie. A to jest fajne. Dajcie znać, czy w ogóle korzystacie z AirTagów. Zakładam biżuterię. Już mam jeden pierścionek. I piję kolagen. Jeszcze tak po prostu przed drogą. Dlatego, że ym, Nie biorę tych na wyjazd, no bo są szklane, ale wzięłam sobie saszetki. Także tak. Ale chyba wiecie co? Tak długo piję te saszetki, że z przyjemnością te szoty jakby... Aktualnie trochę takie mango pomarańcza, ale w sumie fajny ten yy, suplement. Szoty mają to do siebie, że są takie przyjemne. Tu mamy raczka. Ym, no ale moim zdaniem to jest coś, yy, co na pewno na wyjazd zabrać ciężej. Znaczy, no wiecie, teoretycznie możecie sobie włożyć do plecaka. Natomiast yy, no ja jednak wolę na wyjazd saszetki. Ale kolagen, słuchajcie, jak ćwiczycie, wiecie, że co drugi trener wypisuje kolagen w trakcie ćwiczeń. Yy, I nawet ostatnio rozmawiałam z moją panią endokrynolog, która powiedziała, że kolagen i ostrzykiwanie, na przykład kolagenem, świetnie wpływa na celulit. No, ale tutaj mamy zawartość niacyny, witaminy A, witamina C, w razie czego ten produkt jest bezglutenowy, natomiast mamy taki fajny kompleks składników aktywnych w tym kolagenie, więc ja sobie piję, no i let's go.
Make you eat your words. If I'm more than what you bargain for. Fun to flirt, but promise to deliver.
Szybka kawka w maku. Chociaż piłam rano, ale właśnie mąż mówi, bo podrzucił mnie na lotnisko. On sobie tankuje auto, a ja nam wezmę dwa americano. Wiecie, muszę, bo muszę to powiedzieć. Po prostu muszę, bo nie wytrzymam. Um, przez cały tydzień teraz, jak byłam w domu e, i miałam możliwość gdzieś tam nawet poleżeć na leżaku, nie było pogody. Dzień, w którym wyjeżdżam, e, jest pogoda. Czyli klasycznie jak jest weekend, kiedy wszyscy mogą, to tej pogody nie ma. A jak jesteśmy w pracy, to ta pogoda jest. Także welcome!
Realer than the realest one. Baby, can you handle? If you really want it, better come.
Powiem wam tak. E, no bardzo łatwe lotnisko. Wiedeń. Bardzo łatwe. Wiem stąd, bo wyleciała moja walizka. E, znaczy kręciła się już ostatnia, a ja sobie całe przeszłam. Okazało się, że Kraków był pierwszy. Jesteśmy. Bardzo dużo pracy przed nami, ale mega lubię energię ludzi i e, ładuje mnie to, że em, widzę tyle narodowości, widzę różne uśmiechnięte buzie. Strasznie mi tego brakuje u nas w Polsce. Często jak ja jestem uśmiechnięta, to e, ktoś nie wie, o co mi chodzi. No, no, jakby tak. Zaczynamy.
No, you.
Dear Agata and Carolina, welcome in Vienna in our beautiful motto. O, dziękujemy pięknie. A ciekawe, co mamy. Zaraz otworzymy, co mamy w środku. Jakieś słodkości pewnie. Hotel jest, powiem Wam, że przepiękny. Przepiękny i dziękujemy za zaproszenie, bo e, spójrzcie, jak uroczo. W ogóle mamy oddzielne łóżka, jak fajnie. W sensie zawsze mamy wspólne, <laughs> więc dla mnie to jest coś innego, ale jak jest uroczo. Zostawię Wam namiary na ten hotelik, jak będziecie w Wiedniu. Jesteśmy w sercu miasta i gdzieś na dole są te super pyszne cynamonki, które nawet zapisywałam sobie reelsy, także przeuroczo. Ma to swój klimat. Agatka tutaj w lustrze. E, tutaj mamy łazieneczkę i tak pierwsze co, to zastanawiałyśmy się, gdzie jest e, toaleta, ale toaleta, słuchajcie, jest tu.
To jest tapeta w ogóle? Co to jest?
To jest e, takie obicie.
Nie, to nie jest tapeta, to są, to jest takie okucie, okucie.
Trochę przypomina mi sukienkę Kim Kardashian. Pamiętasz, jak ona była w ciąży i na tym czerwonym dywanie była w takiej sukience i wszyscy później porównywali z kanapą?
Uuu, jakie solidne.
Kibelek. Kibelek jest kibelkiem.
Ale też jest w środku, ale jak ładnie jest cute.
A, okej.
A zobacz, jakie one płytki. Bardzo mi się podoba tutaj.
Bardzo ładne płytki. Bardzo fajny klimat. Śliczny.
Taki trochę buduarowy przez te różne tu frędze.
Tak. O, ja nie mogę się doczekać, otwieram, wiesz, te słodkości, co tutaj mamy. Zawsze wyjazdowa dyspensa.
No realer than the realest one. Baby, can you handle? If you really want it, better come get you some. But be careful what you wish for. Make you eat your words. If I'm more than what you bargained for. Want dessert, dessert, but you ain't finished dinner.
To jest coś, co kupiłam Oliwierkowi kiedyś właśnie w Wiedniu. Tutaj e, ich oryginalne wafelki. No to chyba każdy kojarzy i dobrze zna. E, ale tego nie znam. W sumie fajnie sobie też e, zobaczyć takie lokalne produkty. Wegańska czekolada. Wow, super. Tutaj mamy e, zdrowe przekąski. O, to to chyba otworzę <laughs> zaraz. E, gumy.
Co znalazłaś?
A wiesz co? Orzeszki. Zaraz ci pokażę. <laughs> Po prostu orzeszki. Co tu mamy? Tutaj mamy pewnie takie pieguski, e, słone paluszki i chipsy. Dostałyśmy dwie drożdżóweczki. Jedna to jest krosancik z czekoladą, a druga to jest e, chyba krosant z nadzieniem migdałowym. Oh my god.
Może być marcepan z migdałem, tak.
Tak? Ja to, ja to rwę na pół.
Tak, tak czuję. Dawaj na pół.
Powiem wam. O, O nie, a to w ogóle jak jakaś cynamonka.
Bardzo ładny, taki butikowy hotelik, przyjemny i cichutko jest, co ja sobie cenię bardzo, mimo że jesteśmy w samym centrum. Zobacz, to jest ruchliwa ulica, ale jak są wyciszone,
Mhm.
też jak są wyciszone w ogóle okna, że nie słychać tych ludzi, a zobacz, jak jest, ile ludzi jest. Tak trochę parysko jest.
Właśnie. Mhm.
O, stąd jest dobry, wiesz?
Jesteśmy w sercu miasta.
Stąd jest ładny widok.
Mhm. Jesteśmy w sercu miasta, a jest tak cicho, że faktycznie chyba nie byłam nigdy jeszcze w hotelu w centrum, a ostatnio byłam ym, akurat w sercu miasta, żeby było tak cicho.
Tak.
Faktycznie.
Naprawdę. Mogę spać tutaj? Czy tobie jest to bez różnicy?
Mhm.
Znaczy tobie jest to, czy to robi różnicę?
Możesz. Nie.
Bo ja zawsze śpię dalej od y, drzwi, wiesz? Mam taką fobię.
Mhm. Możesz sobie spać gdzie chcesz. Trochę odpoczęłyśmy e, i zjadłyśmy sobie te drożdżówki. I stwierdzam, że jest love it. O, jesteśmy w sercu miasta i widzicie, kompletnie nie słychać tego, e, jak zamkniemy okno. Lubię tak sobie popatrzeć na ludzi. Sandra już do nas jedzie, a my zdążyłyśmy się najeść, <laughs> a tu trzeba naprawdę pracować. Agatka się maluje, ja jem orzeszki i nastrajam się do pracy. Ale powiem wam, że jak się jest gdzieś na wyjeździe, to smakuje zawsze inaczej, co? Nawet takie orzeszki smakują dużo inaczej.
You know you wrong. Yeah, I know you gonna own it right back. Say you changed, but baby, I know that's cap. I see reality, and the fact is you ain't really ready for real. You ain't even ready for real.
Jak coś, marynareczka jest z La Manii. E, t-shirt to jest H and M i to są moje ulubione t-shirty. I mam spódnicę z Janesequa. My wróciłyśmy już z kolacji. I czas rozpakować te wszystkie bagaże, powkładać rzeczy do szafy. Zrobię trochę miejsca na przejściu. Zmywamy się, idziemy spać. Jutro czeka nas wiele zadań, ale chciałam wam...
Ale znajdziemy czas na shopping też.
Tak, to właśnie zwróć uwagę, że my nigdy na żadnym wyjeździe tak finalnie nie byłyśmy chyba na shoppingu, co?
Nie, właśnie dlatego tak chciałam potraktować ten wyjazd taki bardziej troszkę luźny.
Nigdy. No, o nie, ale niekorzystne światło. Ale nie, naprawdę, nigdy na żadnym wyjeździe. Może gdzieś w Mediolanie chyba ja poszłam sobie zobaczyć jakiś tam pierścionek, a ty w tym czasie coś tam z Edytką. No, ja poszłam, a wy byłyście gdzieś tam z Edytką. A tak finalnie nigdy nie ma czasu na to, żeby po tych sklepach y, pochodzić. Rozpakowuję swoje rzeczy.
Proszę bardzo. O, właśnie Ci zaraz dam do spróbowania super maseczkę. Wzięłam specjalnie, żebyś sobie zrobiła mega fajną, nawilżającą. To jest z Genactive. Miałaś kiedyś, czy nie? No to właśnie dlatego Ci wzięłam. Dobra.
To na noc czy na dzień?
Na noc. Na noc nakłada się ją tak mm, troszkę grubszą warstwą. E, no i ona... Y, wiesz, jak działają te Sisleya?
Ale zmywam ją, czy nie?
Nie. Tak, to jest taka całonocna.
Zostawiam ją na noc. Ja nie przepadam chyba za takimi maseczkami.
Ale jest naprawdę...
Boję się, że mnie zapcha, ale nie, nie zapcha mnie.
Nie zapcha cię. Nie, nie zapcha cię. No, także good night. Morning. Zamówiłyśmy sobie śniadanko. Tościk, płatki chili, jajko poszedł, y, szpinak i na awokado. O, proszę bardzo. Wygląda pysznie. Americano obowiązkowo, dwa razy. I bowl na spróbowanie. Ja nie jem takich bowli zazwyczaj, ale mhm, ładnie.
Ale ładnie wygląda. Powiem ci, że bardzo ładnie wygląda ten twój.
O Jezu, z karmelizowanym bananem, widzicie to? O! Ja muszę wam pokazać, jaki mamy widok. Z takim widokiem można jeść śniadanko. No i oby czujemy się jak w Paryżu.
Real. You ain't even ready for real. Uh, you, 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 you ain't really ready, ready. Won't be faithful to someone.
Czekamy na Sandrę.
Tak? Sandra dzwoni.
Tutaj ma być? Dzwoni.
Czekaj, muszę odebrać.
A to odbierz sobie. Jest raniutko, ale...
No.
O!
<laughs> Jaka mina.
O, widzę, jedzie Demelie.
Wiesz co, no to i...
Piękna ta torebeczka, ale wiesz co? Pasuje do mojej, zobacz. Jak leci, no.
Tak, meczy, meczy.
No.
Uważaj, bo mamy autobusik.
Musi was odbierać, bo jest tutaj straszne są korki, bo są budowy.
No to musisz tam... Dzisiaj robimy wyjątek.
Ale wy stąd macie super... Stąd macie super dojazd, bo robi, mówię ci U trzy, dwie stacje, jesteście w centrum, tam gdzie są te sklepy, gdzie jest Stephansplatz i opera i do wszystkiego jest najlepiej.
Dobrze, dzisiaj robimy wyjątek, bo... Tak zrobimy. I chciałam powiedzieć, że jak się byliśmy na śniadanku, to się czułyśmy jak w Paryżu dzisiaj.
Tak, czułyśmy się jak w Paryżu.
Tak? Czemu? A dobre śniadanie?
Śniadanko dobre, raz, że ten widoczek ładny, nie wiem co to jest za budynek, ale taki bardzo, ta elewacja jest taka paryska.
Bardzo.
Palmers, to ten Palmers?
Nie wiem.
Ty wiedziałeś, że marka Palmers, Karolcia, jest z, to jest austriacka marka?
Tak? Nie?
Ja myślę, ja byłam przekonana, że to jest y, amerykańska.
Red Bull, Swarovski, Palmers, Wolford, Triumph.
A wszystkie, wiesz, te kremiki Palmersa, nie wiem dlaczego.
Naprawdę?
No, wszystko austriackie.
Ale Palmers to byłam zaskoczona.
Ale Palmers to jest co? Bo mi się teraz...
Kosmetyki, nie kojarzysz?
Nie.
Ja nie kojarzę Palmers.
Nie?
Pa...
Palmers to jest bielizna.
No to widzisz, to my o innych Palmersach mówimy.
A,
Bo ja
A,
okej.
mówiłam o tych kremach takich.
a to ja nie znam.
No właśnie, tak, są balsamy, takie kremy dobre, fajne.
Palmers kremy. Nie, bielizna.
O, widzicie.
Są z...
Ty mówisz o tym Palmer's Palmer's taki, co jest w Rossmannie? Czy jeszcze coś innego?
Tak, ja mówię o tym, no.
Okej. Okej, no.
Są bardzo fajne.
No, ale wracając, gdzie my jesteśmy? Zbliżymy się do centrum? Czy to nie jest jeszcze takie centrum? Bo ja tak próbuję ogarnąć.
To jest szóste. W Wiedniu jest taki w kształcie ślimaka są te dzielnice. Czyli tak to idzie. Jeden, dwa i na przykład dziewiąty graniczy z, z pierwszym.
A, rozumiem.
Także dziewiąty też jest blisko.
Mhm.
Najlepsze dzielnice to właśnie jest pierwszy, dziewiąty, osiemnasty, dziewiętnasty.
O.
E, szósty, siódmy, siódmy też jest dobry.
A są jakieś takie niebezpieczne, żeby się nie zapuszczać?
O właśnie, to jest ciekawe, no.
Nie wiem, czy mogę. Czy tak, żeby dziesiąty,
Nie no, tak z ciekawości, wiesz, dziewczyny nawet jakby chciały sobie rezerwować
Okej.
dziesiąty.
hotel, gdzie nie rezerwować?
No nie, nie. No dziesiąty raz za daleko, dwa to nic tam ciekawego nie ma.
To dziesiąta, tak?
Okej.
Dziesiąty, jakiś dwudziesty trzeci, dwudziesty drugi.
A, a my śpimy gdzie? Na, jak, na jakim
W
W szóstej, tak?
numerze? W szóstym, okej.
szóstym. No ale wy jesteście też praktycznie w centrum.
Mhm. A myślisz, że warto iść na te cynamonki? Co tam mamy nieopodal?
Wiesz co, nie wiem, nie próbowałam, ale był taki szał, bo oni na TikToku a, bardzo promowali, ale tam są takie kolejki, że ja w życiu bym nie stała.
Tak. Okej.
Ale jak nie ma kolejki, no to możecie...
Ale jak mamy blisko rano.
Oczywiście, jak nie ma kolejki, to możecie...
U, dzwonimy, dzwonimy.
Ja wam pokażę tego TikToka w ogóle z tymi cynamonkami, bo zapisałam.
Kurier.
Really ready, ready. Won't be faithful to someone ungrateful. I can't try to make you if you ain't you, you ain't really ready for real.
Czy musimy wydać trochę stopy, czy nie? Lepiej chyba, bo...
Nie, lepiej jak nie widać stóp.
Lepiej jak nie widać?
<laughs> Tak, mam być szczera.
Nic nie widać, nie widać. Może tak. Ej, czemu nie mówisz, że torebkę mam źle?
Nie, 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 bez stóp. A nie zauważyłam. Wiesz co, jest tak ciemno.
Jesteś jak Chris.
Dobra. O tak, możesz tą rękę. Nie, tak nie, brzydko ręka. Tak ją wydłuż.
Nie, ale ładnie była ręka.
Tak, wcześniej było ładnie, ale...
Tak nie, bo...
Tak nie, jakoś tak. A złap za tego drągala.
O, tak.
Nie, dobra, nie.
No gdzie?
Mhm.
No ale nawet to światło jest dobre.
Ale zobacz, jaki cień jest, nie przeszkadza ci ten cień?
Piękna. Nie, nic nie widzę, ale melduję, że e, jesteśmy wszystkie całe mokre i zrobiłyśmy tyle sesji i zdjęć, że tu po prostu płynie wszystko, możecie zobaczyć, masakra. E, I wszystkie musimy się dosłownie czegoś napić. Woda jakaś, cokolwiek.
Mówiłam, ja do domu i sprzątanie i
E,
My, a ty, Sandra, do domu, my do fontanny.
zostawię ten.
tak, Sandra do domu, my do fontanny. Oczywiście śmiejemy się, ale wiecie co, naprawdę to nie jest łatwe.
Tutaj was wiecie?
Pytać nas, tu jest po prostu perfekt.
Wyskoczymy i wam więcej powiem
Wiesz, gdzie tutaj jest opera z prawej
Wiem.
później.
strony.
No i
Tak, tu jest mhm.
Najlepiej na światła.
słowem.
Piękna w ogóle ta opera jest.
Najlepiej na...
Często właśnie ludzie myślą, mm, że patrząc, obserwując Instagram i widząc jakieś ładne e, zdjęcia, czy w jakichś sukniach, czy cokolwiek innego, mm, myślą, że to jest takie, prawda? A my po prostu tak, my mamy całe szyje mokre, jesteśmy zapocone, outfity, outfity zostały u Sandry w aucie, tak naprawdę w sumie e, było Sześć takich stylizacji, które musiałyśmy sfotografować, ale no nic, no, no tak to wygląda.
Cztery pęknięcie.
Ja też z drugiej strony kocham swoją pracę i ym,
Nie, no nie ma co narzekać oczywiście, ale są takie warunki, że nie jest to łatwe, takie jak się może wydawać.
no tak, nie jest to łatwe. Natomiast myślę, że większość osób też jakby zobaczyła z drugiej perspektywy, bo przecież ja do końca nie mogę tego nagrywać, bo nie mamy rąk. Wtedy, kiedy wiesz, jest milion tobołów, wieszaków, jest backstage i na przykład, nie wiem, mamy jakieś aparaty, nagrywamy na kilka kamer, ale e, marzy mi się, żeby ktoś kiedyś z nami pojechał i tak nas kręcił z tą całą pracą od backstage'u.
Backstage. Mhm. Mhm.
I to myślę, że by było fajne i ciekawe. Ja też właśnie mówiłam to we vlogu. Dobra, idziemy się czegoś napić.
Jest to do zrobienia. Tak, idziemy się czegoś napić, idziemy odsapnąć.
Ponoć e, jedne z lepszych w Wiedniu. <laughs> Straszne kolejki e, też, ale jakoś nie o tej porze, także Agatka czeka. Weźmiemy sobie. O, mamy nawet ice. Faktycznie, no. Pistachio pleasure. Hmm. Oreo. Może tak być, no.
Zobacz, ta blueberry jest ładna.
Blueberry jest piękna, no. W ogóle tu jest bardzo ładnie. I to już będzie chyba ostatni w ogóle e, film, tak chyba mogę powiedzieć, bo e, rozładowuję się. Jesteśmy na cynamonkę. I stwierdzam, że e, zasłużyłyśmy na to. Ale mam okropny kadr. Najgorszy na świecie. No dobra, jest lepiej.
Uwaga, wchodzę. Zobacz, czy widać.
Tam, taradam.
To jest two... Nie, nie ma akurat twojej, tej, której chciałaś.
Słuchajcie. To jest tak, Red Velvet, jeszcze ciepła i e, jagodowa. Jezu, ja zwariuję.
A to jest ta, którą ty chciałaś, proszę.
I masz... Y, przetestujmy to. Y, ogólnie już... Y, dobra. Zmieszczą się? Nie zmieszczą się. Właśnie to jest ciepłe.
You really want it, better come get you some. But be careful what you wish for, make you eat your words.
Nie mam słów.
Bargain for one dessert, dessert, but you ain't finished dinner. Much is required, 'cause look at what I'm giving you. You ain't really.
Zakończę tym, że jeżeli będziecie w Wiedniu, obiecajcie, że tu przyjdziecie. Ogólnie jest kolejka. Jak przychodziłyśmy, nie było kolejki. Ej, tu sto osób się na mnie patrzy. Hello. Mm. Okej. Challenge accepted. Hello, my lovely ladies. Oddalimy trochę. Chciałam wam powiedzieć, że kolejny dzień. Kolejny dzień nagrań, kolejny dzień zdjęć, kolejny dzień filmów. Mm.
I przeżyłyśmy dzisiaj trzy pory roku, ale to dobrze. <laughs> To dobrze, że nie ma takiego aż upalnego lata, jak było na przykład wczoraj, dlatego że y, nie ukrywam, że to jest bardzo problematyczne, zwłaszcza y, w południe, w które się nie powinno robić teoretycznie zdjęć, ale przez to, że dzisiaj y, to słońce jest trochę za chmurami, choć powiem Wam tak, z tej strony niebo jest bezchmurne, ale z tej strony gdzieś tam co chwilę te y, chmury się pojawiają, no i y, na to, że pracujemy jeszcze dzisiaj nawet o dwunastej, trzynastej, czternastej, piętnastej, no to są najgorsze godziny do robienia zdjęć, pamiętajcie o tym, ale przez to, że jest dzisiaj pochmurny dzień, ale jednocześnie yy, przez chmury przebija się światło, czyli jest jasno, to fajnie to wychodzi. Dziewczyny pracują, a ja sobie to dla was vloguję. <laughs> Powiem Wam, że chciałabym dzisiaj pójść sobie, to tak yy, korzystając z tego, że yy, czekam na, yy, <laughs> czekam na swoją kolej. E, chciałabym pójść do sklepu, bo to jest pierwszy wyjazd, obiecałyśmy sobie, e, że jest to pierwszy wyjazd, e, na, w którym pójdziemy trochę sobie do sklepów, nawet zaczerpnąć jakiejś inspiracji, e, ale mm, mam torebkę, którą chciałam sobie kupić Longchamp. To jest taki koszyczek, dosłownie, dosłownie koszyczek. Ale powiem Wam, że y, ta torebka w Longchamp, ja Wam y, wrzucę później, jak będę ją kupować, kosztuje około stu euro, czyli to jest jakieś tam czterysta pięćdziesiąt złotych, ale y, w środku jedwabna chusta, która jest dedykowana do tej torebki, kosztuje trzysta euro. I poszłyśmy dzisiaj do vintage shopu, wzięłam Agatkę i tam był kosz pełen jedwabnych chust i kupiłam dwie piękne jedwabne chusty po pięć euro. <laughs> Także pokażę też Wam i zaprezentuję już razem z moim koszykiem. No i trochę pocieszę się tymi widokami. Pięknie to jest, powiem Wam, że ja lubię Wiedeń. Dajcie znać, czy lubicie. Ja się czuję tu jak w Paryżu, tylko jest czyściej.
You, you, you. You said you want a bad one.
Słuchajcie, będziemy miały dla Was zniżkę, prawda, na hotel?
Tak, dziesięć, chyba dziesięć procent.
Tak, dziesięć procent, yy, ale dostaniemy chyba informację na końcu, więc yy, jak coś, to wrzucę Wam pod filmem. Śniadanko zamówiłam sobie to, co wczoraj. Było tak przepyszne, słuchajcie, ja będę chciała to odtworzyć. Yy, na pewno te jajeczka są posypane zmielonymi skwarkami wołowymi.
Słuchajcie, to smakuje po prostu obłędnie. Jajka są poché, sos jest chyba holenderski, jest wszystko na szpinaku, do tego grillowany chlebek, oh my god. Soczek już wypiłam, bo zaczęłam od zielonego. Tutaj mamy kawkę, zrobiłam sobie kolagen, Agatka sobie dzisiaj zamówiła.
Ja dzisiaj bombę kaloryczną, tak, potrzebuję.
Oj, ale dobrze to wygląda. To jest tościk na słodko.
Z brzoskwinką i z, ze śmietaną, z kwaśną śmietaną po prostu.
Tak? Myślisz, że to kwaśna śmietana?
Tak było, tak było napisane, aczkolwiek spróbuj, <laughs> spróbuj.
Poczekaj. Czekajcie, ja wam powiem, czy ta śmietana jest kwaśna. Mhm.
Tak?
Ale bardzo dobre połączenie.
Tam było napisane, że to jest healthy, więc to może jest
O, właśnie. Mhm. Takie zmiksowane brzoskwinki z kwaśną śmietaną. No, w takim y, tościku. To nie jest chałka, prawda? Nie. Taki y, tościk w jajku. Dobrze, to smacznego.
smacznego.
Nasz wyjazd dobiega końca. Agatka się pakuje. Ja też, ale pokażę, bo byłyśmy wczoraj w Longchamp. I w końcu miałyśmy czas, żeby pójść do jakichś sklepów. Więc fajnie. I stwierdzamy, że to jest chyba i tak jeden z bardziej takich lajtowych naszych wyjazdów, ponieważ mamy na nim czas. To, że na sklepy to jest w ogóle rarytas zjeść. Przypominam Ci Mediolan.
A to prawda, znaczy zjeść regularnie, może tak.
No, no, no.
Aha.
Mediolan to naprawdę. Ale zobaczcie. Z pięknym, z pięknymi inicjałami. Pani mi wytłumaczyła, okazało się, że w Wiedniu, w Longchamp pracuje Polka. I słuchajcie, z pod Lublina dziewczyna, także świat jest mały. W ogóle przesympatyczna. Wzięłam tą torbę siatkę, bardzo mi się podoba i słuchajcie, wspominałam, że no piękne są te chusty jedwabne, ale były dosyć drogie i poszłyśmy do vintage shopu, tam tararam, kupiłam sobie taką i kupiłam sobie taką, ta trochę jest like Hermès, yy, natomiast włożę sobie, yy, jak upiorę tą do tego koszyczka i zobaczycie, jak będzie fajnie wyglądało. Natomiast yy, zrobiłam na Instagramie ankietę, jaki kolor Longchamp sobie kupiłam yy, i pytałam się, jak myślicie, czy jest to czekoladowa, burgundowa, różowa czy beżowa i najwięcej osób zagłosowało na beż... nie, czekoladową. E, na początku burgund, który akurat finalnie tutaj jest, Biodół Prym, ale słuchajcie, wzięłam sobie z ich, jak się to mówi, bo brakuje mi słowa na to.
To...
Ja bym powiedziała, no to jest Twilly, no taka apaszka.
No, taka apaszka, taka Twilly.
Jedwabna.
Tak, jedwabna apaszka Twilly, którą pani mi e, zawinęła rączkę, ale bardzo ładnie to wygląda, bo spójrzcie, że tutaj ta rączka, jeżeli macie te siatki long, e, Longchamp, to e, no fajnie wygląda to z racji tego, że tutaj jest piękne logo.
Ładnie wygląda i też chroni rączki.
Możecie sobie...
Akurat tutaj, nie wiem, czy one są skórzane.
Mhm. Tak.
Tak, no to ta skórka też tak się nie ściera.
Znaczy, no tak mi się wydaje.
Mhm.
E, I bardzo ładne były bryloczki. Myślę, że bryloczek też kiedyś tutaj dojdzie, ale na razie po prostu mi się podoba taka wersja, będzie idealna na jesień. Do czego to doszło? Żebym kupowała Longchamp.
Nie, ale jest piękna.
No ja wiem, że jest piękna i w ogóle mi się mega podoba, naprawdę. E, ale mm, no takie siedem mocnych lat temu. Nie mówię oczywiście o tej pięknej, bo słuchajcie, tutaj nie widać tego potencjału. E, to, to bym powiedziała, że to jest jakby siatka na zakupy dla e, babci. Na owocki, na chlebuś poranny. A teraz do pięknej stylóweczki, ale yy, no, bardzo mi się podobają. W ogóle uważam, że ta marka przeżywa swój renesans od dawien dawna i myślę, że bardzo dużo zrobiły też tutaj social media, ale yy, te bryloczki też mieli świetne tam w ogóle do tych torebek, dlatego yy, na pewno kiedyś dojdzie. Po prostu było tyle pracy, słuchajcie, po prostu nie miał mnie kto nagrywać, a ja nie miałam rąk. Miałam tyle na sobie wieszaków, ubrań, no i to wszystko trzeba było porobić. Tak właśnie to jest. Ale...
I też padał deszczyk.
A tak, padał deszcz, no trochę nam pokrzyżowało to plany.
And I'm grateful I can't try to make you if you ain't you. You ain't really ready for real.